Noordwester zwodowany w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku. W czasie, gdy większość okupowanej Europy bez entuzjazmu pracowała na rzecz potęgi trzeciej Rzeszy, Holendrzy projektowali i budowali rekreacyjne jachty. Piękne jachty. Kilka ton stali, tysiące nitów, zamiast na blachy tygrysów, yy, czy ubotów użyto do budowy tej pięknej łódki. Co ciekawe, do zęs pakowano pół tony ołowiu, którymi można byłoby nakarmić wygłodniałe pancerfausty, moździerze, karabiny maszynowe i inne giwery. Ten stalowy bękart drugiej wojny światowej trafił w nasze ręce we wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Jak sami widzicie, wymaga trochę pracy, no i trochę nakładów. Łódka ma dziewięć metrów długości, dwa czterdzieści szeroka, zanurzenie to jeden metr czterdzieści. Zaraz po tym, jak Bosman Marine, e, przestawił nas, e, do grona ekskluzywnego podobnych sobie, e, postanowiliśmy szybko poprawić wygląd zewnętrzny łódki. I tak Ania zajęła się efektem wow, e, tak aby wpłynąć na dalsze decyzje Bosmana. Do osiągnięcia zamierzonego celu wystarczyły pędzle, wałki, szczotki i trzy puszki Hammerite'a. No i tam jeszcze inne gadżety. Zapraszam do oglądania części trzeciej już niebawem. Dzięki serdecznie, pozdrawiam z ojczyzny tulipanów.